Cześć moi drodzy, dzisiaj obejrzymy sobie wszystkie reklamy Monte, które wykonał Palion dla Monte. Zaraz sobie sprawdzimy i dajcie znać, która lepsza. Mi się wydaje, że...
Nie.
Ale to powiem wam na odcinku.
Potrzebuję przerwy.
Zostawcie łapkę.
Czasem człowiek potrzebuje przerwy od gry komputerowych bądź takich przenośnych. Ale co jest jeszcze przenośne?
Fajnie.
Monte Snack, widzowie. Zawsze ze sobą w ekwipunku mam Monte Snacka. Zobaczcie, można go zabrać wszędzie.
Słuchajcie, co mi się podoba, to to, że te reklamy są naprawdę bardzo fajnie zrobione. To nie jest tak, że on sobie gra, pokazuje tu Monte, patrzcie, weźcie, kupcie, tylko to jest fajnie z pomysłem zrobione, jak taka typowa reklama, więc naprawdę super.
Razem z naszymi grami online.
Tylko to piłowanie czy koszenie w tle troszkę przeszkadza.
Nawet przy grillu mogę grać w gierki. Najszybciej zjem, widzowie, Monte Snacka.
To jest ta druga reklama, bo to jest druga, jest moją ulubioną.
Zawsze pod ręką. Mam nadzieję, że i wy macie również ze sobą Monte Snack. Biorę gryza! Nie zazdrośćcie.
<laughs> Biorę gryza, nie zazdrośćcie.
Można wracać do gry.
To jest naprawdę spoko. Podoba mi się to bardzo. Było to na Instagramie Paliona zrobione, więc naprawdę podobają mi się te reklamy. Wojana i Paliona mają pomysł. Widać, że jest to fajnie zrobione.